No, siemanko. Już w siódmym odcineczku zagrajmy w trzecią erę. Oj, dzieje się, dzieje. Niezłe rzeczy się robią, dzieją. Co ja w ogóle nie wiem, skąd oni się tutaj wzięli.
My lord.
<coughs>
Watching.
Widzę, że już wyszkolone oddziały idą, ale te podstawowe, więc nie mam się za bardzo co przejmować. Wschodni Osgiliath jest bardzo dobrze chroniony, więc można się trzymać tutaj bardzo dobrze. Dobrze, co nagrywałem, bo miałem zapas odcinków. Tu za dwie tury będzie kopalnia, wyśmienicie, będą lepsze, będą pieniądze w końcu. To jest najważniejsze. Pieniądze muszą być. Ciekawy jestem, co Mordor chce zrobić. O. Wymordował te pały. Ja się na razie nie chcę ruszać do Osgiliath, dopóki nie uzbiorę dobrych sił. Taki jest mój plan na razie, nie ruszać się z Osgiliath. Potem zdobędziemy. Tu jest chyba Cirith Ungol, a tu nie. Tu jest Minas Morgul, tu jest Cirith Ungol. Tak, taki mam plan najpierw. Tu ich zablokować, w tej przełęczy. Zająć Minas Morgul i ich tutaj wybić. Ile to kosztowało? Jezu, ile mi to kosztu zabrało? 4,5 kafla, o kurde. To nieźle. A dzięki temu będę mógł... Co? Aha, to jest tylko taki tam, dobra. Przeszkolimy sobie tych. I... No nie mam zbyt wiele pieniążków, więc nic więcej nie mogę zrobić. Aha, dyplomatę może tam w końcu zajmę się tymi dyplomatami. Co tu się dzieje?
Your orders.
Chcę, żebyś szedł do leśnych elfów. Chcę z nimi nawiązać jakiś kontakt.
Yes.
I jeszcze tutaj jest mój ten... Chyba gdzieś tutaj... Jesteś tu gdzieś? Tu chyba jesteś, no właśnie.
Yes, my lord.
A, ja mam z nimi sojusz, to teraz wybierzemy się do elfów wysokiego rodu.
As you wish. Tomorrow's journey planned out. Your orders. I shall continue tomorrow.
I nawiążemy też z nimi jakieś stosunki handlowe. W tych tutaj mieścinkach coś się dzieje, nic się nie dzieje, ale mogę tutaj budować różne rzeczy, ale nie mam i tak pieniędzy. Dobra, więc robimy turę, bo nic się nie dzieje. To jest taka kampania w defense, w obronę walnięta. Bo trudno, trudno jest, trudno, Mordor cały czas napiera. <clears throat> Gondor to jest dosyć... No, świetnie. Po prostu super, znowu będę musiał się... A nie, bo to jest takie Osgiliath, o kuźwa. Tu w tym Osgiliath to oni się będą rozdzielać.
We must make a stand. We are besieged.
Cholera. Dobra. Do wschodniego Osgiliath doślemy posiłki. Tu mam jakieś oddziały. Zaraz zobaczymy. Mam oddziały.
Orders,
4 świeżutkie oddziały, które stawią się tutaj.
Your will, my lord.
Kuźwa. Czy ja będę mógł tak zrobić? Nie. No, zajebiście. Ale są kopalnie, które mi dadzą 4 i no ładnie. Dobra. Nie jest źle, ale mam mało jednostek walczących wręcz, cholera. Bardzo mało. Musimy trochę w to miasto zainwestować, bo tu będę mógł się spodziewać ataków ze strony tej właśnie szanownej. Dobra. Robimy tutaj farmy. I już nie ma pieniędzy. Co tutaj idzie?
I'm gonna stick you!
Uff. O ja pieprzę. No pięknie. To powiem tak, jesteśmy w totalnej dupie. Nie mogę stąd posiłku dostać, bo przecież oni tutaj nie będą mogli stanąć nigdzie.
Yes.
Kurde.
By your command.
Dobra, zobaczymy, co się stanie. Na pewno będziemy walczyć. Muszę jak najszybciej zebrać armię i ruszać na Minas Morgul. No jak się spodziewałem, ja pieprzę. Dobra. Oczywiście gramy.
Attack!
Jak ich rozbiję, to przypuścimy kontratak. No Minas Morgul, najpierw sprawdzę tym moim szpiegiem, jaki jest garnizon w Minas Morgul i się tam udamy, żeby je zająć. Tak. Oczywiście będę musiał sobie od uzupełnienia zrobić, bo na pewno straty będą wielkie, a moim decydującym znaczeniu są łucznicy tutaj. Dobra, to się ładuje, a ja włączę nagrywanie, jak się to załaduje. Albo w sumie już się załadowało. Okej.
Tu jest to drugie Osgiliath. Tu jest ciężej, mówię wam. Tu mojego doświadczenia oddziały będą się rozdzielać. Będę musiał szybko działać. W takim razie wy tutaj. Wy tutaj. Tu będę musiał. Tu będę musiał ostro jechać, ostro. Dobra, podzielę was tak. I tu jeszcze oddział. Jeżeli się uda. Dobra, tu was postawię, na razie potem was przeniosę. Dobra, generał, ty będziesz tutaj. Dobra. I teraz druga brama. Druga brama jest tutaj. I tu będzie reszta. Nie jest tego za wiele. To rangerzy tutaj. Wy tutaj. Kto tu jeszcze jest? Kogo jeszcze możemy? I tak. Okej. Wy jesteście dosyć doświadczeni, będziecie ich tutaj trzymać. Wy będziecie ich wspomagać. A ty, generale, panie, tutaj będziesz. Musicie wytrzymać. Tam już zaczynasz klatkować, baranie jeden? Dobra, myślę, że jest dobrze. Grupa jedna i grupa druga. Okej. Start. Wy tutaj. Albo nie. Nawet i tutaj. Będziecie musieli szybko. Jeśli się tutaj rozprawimy. Będą się rozdzielać? Będą się rozdzielać. Będziecie musieli tu wytrzymać. Kurde. W cholerę nie będę mógł. Przysłałbym sobie te posiłki, to bym się czuł trochę pewniej, a tak to mam tylko dwa oddziały tutaj. Tak średnio. Dobra, niech oni podejdą trochę szybciej. Dobra. Zaczyna się. Tu strzelajcie. Wy strzelajcie tutaj. A wy tutaj. Nie wiem, czy wytrzymam w mordę.
Ale tu widzę, że napieram swoją główną siłą. Tu idą jakieś niewielkie oddziały, które zanim dojdą, to trochę potrwa. Dobra. Atak. Aha, nie uciekać, nie uciekać. Trzymać pozycję swoją. Wy tak samo. Nie wiem, czy będą się łucznikami pomagać niedługo. Musicie się tutaj, musicie wytrzymać. Tutaj widziałem, dwa oddziały mają dobre wyszkolone. To czy, o właśnie ten. I czy tutaj idzie właśnie ten drugi oddział? Chyba tak, tutaj jest. Dobra. Tam ma słabe oddziały są. Jakbyśmy mu generała rozwalili, to by było fajniej. Chyba tu jakoś idzie, mniej więcej. Tutaj ich trochę cisną. Strzelajcie, panowie, strzelajcie. Cieszę się, że macie umiejętność strzelania w mur, a strzały i tak dolatują. Bardzo mnie to cieszy. Cholera.
Defeat seems almost certain.
Pomóżcie im. On się będzie mi pchał teraz tutaj. Kurde, jeszcze te klatki zasrane. Noż. Kurw. Co się dzieje? Zatrzymać ich, nie mogą przejść. Cholera. Kuźwa, nie klatkuj mi tak. Jezus Maria, jak mnie to denerwuje. Czy on się będzie przedzierał? O matko jedyna. Atakować ich. Tępe pały.
Przegramy to. Pomóżcie im w walce. Tutaj pomóżcie. Tutaj szybko pomóżcie. Cholera, pchają się. No już. Nie mogą się przedrzeć. Kurde. Czemu wy stoicie, barany jedne? Oni się przedzierają. Może z takim debilem? Dobra. Dobra, przyjdźcie tutaj. Szybko. Natychmiast. Macie przyjść biegiem. Nie uciekać.
Our men have slain the enemy general.
Super.
Without him, his troops will lose their will to fight.
Może nie jesteście jakimiś tępymi pałami. Świetnie. Już, co wy robicie? Tu macie ich atakować. Tutaj. Tępe pały jedne. Nie zostawiajcie ich samych. Tu macie ich za nimi... Jezus. Biegnijcie za nimi, tępi idioci. Boże święty. Już dobiegacie? To szybko, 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 szybko. Ustawcie się. W sumie to nie wiem, czy będzie taka potrzeba, bo tylko straciłem tutaj obronę solidną. Dobra. Nie wiem, co oni wyrabiają? Oni tu zaczynają uciekać. Dobra. Wywalać stąd. Tam, do nich, szybko. Macie się do nich szybko przenieść. Natychmiast. Oni już sobie tutaj poradzą, bo już wszyscy są złamani. Tak jest, wyrżnąć ich. Wyrżnąć ich. Wybiegiem do swoich. Jeszcze zostali ci tutaj. Nie wiem, może uda się wytrzymać. Nie, myślę, że trochę nam się zwiększyły szanse. Cholera jasna, klatki. Kurwa mać. No ja nie wiem, dlaczego mi tak klatkuje. Jak gram normalnie, to jest wszystko pięknie. Dobra. Wysłał tutaj lepszy oddział. Będzie się na pewno pchał. Wszyscy atakować.
Dobra, co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Co wy robicie, tępe pały? Jezus Maria. Wycofać się, barany jedne. Ale biegiem, barany jedne, co wy robicie? Chryste. Barany jedne. Ale biegiem mać. Debile.
Only half the enemy force remains.
Dobra, wracać. Jesteście tu potrzebni. Wracać. Szybko, wracać. Już nie jesteście potrzebni tutaj. Tu jak jest? Tu jest dobrze. Nie ma szans, żeby oni się przedarli. Już zatrzymywać, zatrzymywać ich. Formować szyk i strzelać, barany jedne. Co wy wyprawiacie? Ja tępe chuje. Dobra. Tu widzę, że oni się będą przepychać jak jakieś idioci. Nie dać im przejść. Macie ich złamać w końcu. Muszę tu więcej zrobić oddziałów walczących wręcz. Strzelać. Strzelać mówię. No. Przygotować się i strzelać. Wy tak samo. Wy tu musicie wytrzymać. One będą się też przepychać. Tak jest. W idealne miejsce strzelacie. Jezus, co wy robicie? Macie strzelać. No pięknie. Dobra, oni już są złamani.
The battle seems to be swinging in our favor. From such tidings does victory emerge.
Wyrżnąć ich. Tak jest, wyrżnąć. I nie gonić ich. Musicie tu przybiec, jak najszybciej. Szybko, wiem, że jesteście zmęczeni, panowie, ale musicie jeszcze dać mi. Muszę was jeszcze wykorzystać. Biegiem, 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 biegiem. Jesteście wyczerpani, wiem, ale musicie.
Co?
Flees the field. Pursue and run them down.
Nie, wyrżnąć ich. Wyrżnąć wszystkich. O. Jak zaczyna klatkować, super, po prostu. Dobra, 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 bo strzelacie mi po swoich. Nie, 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 nie. 1000 więźniów mam, o, pięknie. Strzelać w nich, strzelać. Strzelać te tępe pały. Możecie trochę zluzować wora. Stańcie tutaj. Którędy aha, wy tu jesteście. Strzelać w nich. No, spisaliście się. Brawo. Strzelać mi w nich. Tak jest. Jak najwięcej ubić tych gnoi. Będziecie sobie tutaj czekali na nich. A wy już... Dobra, wy też tutaj. Macie mi ich powystrzeliwać. Wszystkich. Wy już sobie stańcie normalnie. Już jesteście wyczerpani. Już nie musicie biec. Już, dobra, już nawalczyliście się. Jestem z was dumny. Co wy robicie? Dobra, biegnijcie sobie jak chcecie. Ja chcę to przyspieszyć już. Strzelać. O. Jak miałem kawalerię, to bym się nimi zajął wszystkimi. Dobra, starczy, starczy, już, już. Już się świetnie spisaliście, wy też. A wy was prawie pełny oddział jest. Znaczy jest pełny, no w sumie. No. Niech te tępe pały uciekają, a my się tutaj ładnie... Muszę tu zrekrutować więcej oddziałów walczących wręcz.
Tak już was nie zostało zbyt wielu, nie macie co. Dobra. Mogę się tu bronić, ale muszę mieć więcej oddziałów walczących wręcz. Nie ma bata. Więcej. Już teraz będę miał ledwo dwa będę miał oddziały takie już nadwątlone. Jeden cały i pewnie
Our foe is utterly vanquished. Let all who remember this day remember it as the day of our most glorious victory.
500 straciłem. Ponad 500. No 1500. On stracił... Ja mu wybiłem 3/4 żołnierzy. 200 im zostało chyba. Ja, 200. Równa dwusetka została. Ładnie. Mam nadzieję, że oddział się... O właśnie.
We have triumphed!
Elegancko. Bitwa po mojej myśli. Cieszyłbym się jeszcze bardziej, gdyby nie klatki. Ale to można przeżyć. Okej, dobra. Nie, nie chcę. O, mam 7000, o proszę. O, widzę, że się te farmy zrobiły. Świetnie. W ogóle jaki mam przychód? O, ładny. Dobra. Panowie, jak się tutaj sprawy mają? Muszę was tutaj dorobić. O, tak? No i niestety nic więcej. Może zrobimy tutaj Town Guard potem. A tutaj doślę posiłki stąd. Tak.
My lord.
W postaci tych dwóch oddziałów.
Yes.
A tutaj zrekrutujemy, nic nie mogę zrekrutować. Dobra tam. Kawaleria. Przyda się. A tu zrekrutujemy kolejnych wojaków. I może, co by tutaj jeszcze? Drogi wybudujemy. To jest cenne. Czy tutaj się zrobiło już to? O, jeszcze tutaj będę miał ekstra. I tutaj zrobimy tak. A jeszcze tutaj. No to teraz zrobimy te tutaj to gówno. Zwiększymy wam podatki. Tak. Zwiększymy wam podatki. I nic więcej. A zapiszę sobie jakby co. Gondor. Save. Okej. I robimy turę. Wow, nie to. A jeszcze sobie może tego tutaj. Gdzie ty jesteś?
My lord.
O właśnie.
Without question, what is it you wish to discuss?
Elegancko.
This seems quite another proposition for us, then?
Świetnie.
It's good to see another.
O.
An honor and a pleasure.
Elegancko.
Farewell.
Dziękować. To moje dochody pewnie wzrosną.
Niedługo ruszamy na Minas Morgul, żeby ich zablokować w tej przełęczy. Ale będę musiał jeszcze trzymać jakiś garnizon w Osgiliath, bo mogą mnie zajść. Harad z jednej i ten Mordor z innej strony. Yes, yes. Dobra. Co my tu mamy? Tu się niezła armia robi. Naprawdę niezła. Train, tylko będę mógł tak zrobić. Dobra, tu się na razie wszystko ładnie robi. Tu mi się zrobiły te lepsze kopalnie, które mi dają plus 360, to jest dobre. Tutaj by mi się przydał jakiś oddział łuczników, ale mam tylko jeden. Tak trochę kiepsko wygląda to. A, zobaczę sobie, jak tutaj wyglądają sprawy. Minas Morgul, to będziemy atakować. Armia Mordoru wychodzi.
Approaching quietly.
Słabo tu macie.
Investigating discussion, my lord.
Ale jest Nazgul. To jest porządna forteca. Nie wiem, czy z takim oddziałem ją zdobędziemy. Myślę, że da radę. Dobra, jeszcze zrobimy jedną turę i kończymy odcinek. Bym musiał wybudować tutaj wieżę strażniczą, jakby co. To by nie był głupi pomysł. Nie byłby głupi. Widzę, że mam na razie spokój z Mordorem, a nie, jednak coś tu idzie. Lezą tu, będą napierać dalej. Aż coś nie wymyśla. Ale wymyślimy coś. Spokojny głowa. O, 8000 wskoczyło, jak fajnie. No ładnie. Dobra. Zaraz zagospodarujemy sobie te tereny.
My lord.
A bandytów ja nie chcę. To jest do dupy. Wiem tak.
Erecting a watchtower.
Tak zrobimy.
Yes.
Jeszcze tutaj.
Erecting a watchtower.
I wróć. O, w mordę, żebyś zdążył tylko.
As you wish.
Nie, no, oddział nie powinien ci zagrozić.
Have a taste of my blade.
Chyba.
I'm gonna stick you.
O, tu się zbudowały te. Przeszkalamy was. I wybudujemy tutaj Ballista Tower. Okej, jest dobrze. O, świetnie.
I will not waste words on you.
Jeden oddział łuczników.
I will not waste words on you.
Atakowała mnie już większa armia. Powinniście dać radę. Jak mam jeszcze pieniążki, to zrobimy to. Może to coś da. A tu idą trzy oddziały, tylko to tam takie tam gówno.
Have a taste of my blade!
Najtwardsi dostali.
Your will, my lord.
Strażnicy. Okej, dobra. Więc tutaj kończymy odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Na szczęście szczęśliwa bitwa dla nas, więc dzięki za uwagę i trzymajcie się. Na razie, cześć.